Święta Bożego Narodzenia nadchodzą wielkimi krokami, a problem z doborem prezentu dla najbliższych potrafi niejednym spędzić sen z powiek. Dlatego dzisiaj przedstawię Wam pięć smartfonów, które śmiało możecie wykorzystać jako propozycję na prezent świąteczny. Pokażemy zarówno modele te tańsze, jak i te droższe, aby każdy miał z czego wybierać. Oglądajcie! Z okazji Bożego Narodzenia Plus przygotował dla Was specjalną świąteczną promocję. Dzięki niej w ofercie możecie otrzymać sześć miesięcy abonamentu gratis, gdzie płacicie tylko ratę za telefon, a w tym nielimitowane rozmowy, es em esy i em em esy oraz internet bez końca. Pierwszym telefonem w dzisiejszym zestawieniu jest Motorola One. Ten smartfon zdecydowanie wyróżnia się zastosowanym systemem operacyjnym. Android z dopiskiem One to wersja oprogramowania, która w pierwszej kolejności otrzymuje aktualizację oraz nie podlega modyfikacjom ze strony producenta. Na uwagę zasługuje także pojemna bateria, która wystarczy na cały dzień użytkowania, a dodatkowo smartfon wyposażono także w technologię szybkiego ładowania Turbo Power. Telefon naładujecie przy pomocy złącza U S B C, ale w smartfonie nie zabrakło również portu mini jack, które coraz rzadziej widujemy we flagowcach. Z tyłu znajduje się podwójny aparat wraz z diodą doświetlającą oraz czytnik linii papilarnych. Z przodu zaś jasny ekran I P S pięć i dziewięć dziesiątych cala, a także aparat selfie osiem megapikseli wspierany również diodą doświetlającą. Kolejny smartfon to Samsung Galaxy A siedem. To prawdopodobnie najbardziej wszechstronny średniopółkowiec, jeżeli chodzi o możliwości fotograficzne. A mowa oczywiście o potrójnym aparacie, który umieszczono z tyłu urządzenia. Trzy obiektywy zapewniają doskonałą jakość zdjęć nawet w niekorzystnych warunkach oświetleniowych. Połączenie standardowego obiektywu z szerokim i wąskim kątem pozwala osiągnąć znakomite efekty, które później możecie oglądać na ekranie AMOLED o wysokiej jakości. Zapewnia on bardzo głębokie czernie i precyzyjne odwzorowanie barw. Nie zabrakło oczywiście gniazda słuchawkowego oraz czytnika linii papilarnych, który w tym modelu umieszczono na prawej krawędzi, co jest bardzo wygodnym rozwiązaniem. Trzecim smartfonem ze średniej półki cenowej jest Huawei Mate dwadzieścia Lite. To urządzenie będzie najprawdopodobniej najlepiej sprzedającym się smartfonem w Polsce. A dlaczego? Ponieważ jest to idealna propozycja dla osób, które szukają doskonałego wyważenia pomiędzy ceną a oferowanymi możliwościami i jakością. Duży sześciocalowy wyświetlacz oraz wydajna bateria sprawiają, że z tego telefonu można korzystać długo i komfortowo. Z tyłu znajdziecie szybki czytnik linii papilarnych, a zaraz nad nim podwójny aparat, który pozwoli wykonywać zdjęcia z płytką głębią ostrości. Taki sam zabieg został zastosowany z przodu, dlatego selfie również można wykonywać w taki sposób. Mate dwadzieścia Lite wyposażono w złącze U S B C, gniazdo słuchawkowe i funkcję szybkiego ładowania baterii.
Następne dwie propozycje smartfonów to urządzenia flagowe. Zanim jednak do nich przejdziemy, to przypominam Wam, że ten film powstał przy współpracy z Plusem. Nowa oferta tego operatora jest prosta i elastyczna. Dlaczego? Prosta, ponieważ wszystkie oferty abonamentowe zostały skondensowane zaledwie do trzech opcji, a w każdej z tych ofert macie nielimitowane rozmowy, es em esy i em em esy. Z kolei elastyczność to możliwość na przykład otrzymania pięćdziesięcioprocentowego rabatu na drugi abonament. Jeżeli teraz zdecydujecie się na nowy numer, przedłużenie umowy lub przeniesienie numeru do Plusa, to otrzymacie sześć miesięcy abonamentu gratis, płacąc tylko ratę za telefon. Aby dowiedzieć się więcej o tej promocji, kliknijcie w kartę lub sprawdźcie informacje w opisie tego filmu. Pierwszym z dwóch flagowych urządzeń w tym zestawieniu jest Samsung Galaxy S dziewięć plus. Ten model testowaliśmy już na tym kanale, także serdecznie zachęcamy Was do obejrzenia tego filmu. W skrócie, S dziewięć to propozycja dla osób, które szukają urządzenia wysokiej jakości, rozwiązania kompleksowego, które działa bezproblemowo zaraz po wyjęciu z pudełka. Duży ekran wykonany w najlepszej na rynku technologii Super AMOLED z zaokrąglonymi krawędziami nie tylko wygląda świetnie, ale także pozwala na komfortowe użytkowanie. Z tyłu umieszczono podwójny aparat zdolny wykonywać piękne fotografie oraz nagrywać filmy w zwolnionym tempie. Wielkim atutem S dziewięć jest też norma I P sześćdziesiąt osiem, która zapewnia pełną wodoszczelność urządzenia. Ostatnim urządzeniem, które polecamy Wam w naszym poradniku prezentowym, to Huawei Mate dwadzieścia, czyli mój ulubiony tegoroczny smartfon. Ale dlaczego ulubiony? No spójrzcie tylko na niego, jest przepiękny. Kiedy pierwszy raz ujrzałem go w Londynie, to po prostu się w nim zakochałem. Symetria ramek wokół ekranu oraz sama jakość obrazu rzeczywiście robią wrażenie. Ale design to nie wszystko. Mate dwadzieścia został wyposażony w jeden z najdoskonalszych aparatów na mobilnym rynku. Trzy obiektywy, standardowy, szerokokątny i tele z trzykrotnym przybliżeniem, to zestaw perfekcyjny i uniwersalny, który sprawdzi się w każdej sytuacji i zapewni wysoką jakość zdjęć oraz filmów. Huawei nie zapomniało także o wielbicielach wyśmienitego dźwięku, bowiem w telefonie zamontowano topowej klasy przetwornik cyfrowo-analogowy. Całości dopełnia ogromna bateria, która pozwoli na około dwa dni działania smartfona, a na dodatek naładujecie ją bardzo szybko, od zera do sześćdziesięciu procent w zaledwie trzydzieści minut. Czy smartfony są dobrą propozycją na prezent? Na to pytanie możecie odpowiedzieć w komentarzu poniżej. Ja natomiast powiem, że na pewno jest to prezent bardzo praktyczny i długowieczny. I mam nadzieję, że jeżeli na taki właśnie prezent się zdecydowaliście, to ułatwiłem Wam wybór. Jak już mówiłem, cena jednostkowa za takiego smartfona jest jednak dosyć wysoka, dlatego tutaj szczególnie warto zainteresować się wspomnianą już ofertą Plusa. Dzięki czemu możecie wyrwać każdy z tych smartfonów w naprawdę świetnej ofercie abonamentowej z promocją świąteczną, gdzie macie sześć miesięcy abonamentu za darmo. Tymczasem, jeżeli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, skomentujcie go poniżej, a także subskrybujcie kanał Technostrefa i zostawcie koniecznie dzwoneczek, bo to dopiero pierwszy z kilku poradników prezentowych, jakie dla Was przygotowaliśmy. Publikacje kolejnych już w najbliższych dniach. Śledźcie naszego YouTube'a, zostawiając subskrypcję, jak już mówiłem, ale także Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Tymczasem mówił dla Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się. Pa, pa!
Shame on you, you macho shithead.
Yeah.